Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w środę 28 sierpnia. Tak, mamy w dalszym ciągu jeszcze sierpień. I co? I ruszamy z nowym vlogiem. Tak jak Wam mówiłam wczoraj, zastanawiałam się, czy nagrywać dla Was dzisiaj, czy nie, a w końcu stwierdziłam, czemu by nie. Ostatnio nie było vlogów na bieżąco, bo byliśmy na wakacjach, potem oglądaliście vlogi właśnie z wakacji w zeszłym tygodniu, no i stwierdziłam, że dzisiaj, skoro i tak jestem sama cały dzień, bo Jarek jest w pracy, to nagram dla Was również vloga. Tak więc będziecie tego vloga widzieć jutro standardowo, potem w piątek będzie film tematyczny, w sobotę jeden dzień przerwy ode mnie i w niedzielę znowu film tematyczny. A potem będę musiała znowu dla Was nagrywać filmy tematyczne, bo moje zapasy się pokończą. Tak, i tak właściwie sobie uświadomiłam właśnie, że to jest ostatni vlog w tym miesiącu, bo następny będzie już we wrześniu. Niewiarygodne. Wrzesień. Pogoda za oknem dzisiaj taka sama jak wczoraj, czyli trochę słońca, trochę chmur. Póki co jeszcze nie pada, ale sprawdzałam pogodę i podobno ma padać. Ale tutaj to wiecie, czasami mówią, że będzie padać, a nie pada. Czasami mówią, że nie będzie, a pada, więc to wiecie. Aczkolwiek wolałabym, żeby nie padało, bo muszę wyjść z domu, ale gdzie to Wam powiem za chwilę. Generalnie jest 21 stopni, czyli porównywalnie do wczoraj, ale nie jest tak upalnie. Bo wczoraj jak wyszłam z domu, to jednak było tak bardzo gorąco. No i temperatura potem wzrosła do 26 stopni i powiem Wam, że cały wieczór był ciepły, pomimo tego, że to jest sierpień, to był tak gorący wieczór. No ale dzisiaj wieje wiaterek chłodny, więc jest troszkę inaczej. Gdzie muszę iść? Na pocztę. Ale nie, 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 nie martwcie się, nie odebrać żadnej paczki, <laughs> tak jak to jest zazwyczaj. Tylko muszę iść po prostu na normalną pocztę i wysłać kartkę do Polski.
Więc sobie zrobię spacerek, nie jadę autobusem, zresztą tam nie bardzo jest dojazd autobusem ode mnie. Znaczy na upartego bym mogła pojechać, ale po co? Mogę się przejść, zrobić sobie spacerek, wiecie, muzyczka, słuchaweczki, muzyczka i idziemy. Na pocztę mam w jedną stronę pół godziny, także gdzieś tak z godzinkę mnie nie będzie, chyba że mam nadzieję, oczywiście, że nie zacznie padać, więc sobie bym może jakoś tak naokoło poszła do domu, żeby mieć dłuższy spacer. Zobaczymy, w każdym bądź razie muszę się szykować, no i iść na tą pocztę, żeby mnie nie złapał przypadkiem deszcz, bo nie zamierzam zabierać żadnej parasolki. Najwyżej wrócę jak zmokła kura. Także dobra, kochani, ja zapraszam Was na kolejny dzień ze mną i lecę się szykować. Wróciłam już, słuchajcie, powiem Wam, że myślałam, że na pocztę ode mnie idzie się pół godziny, bo nie byłam na tej poczcie, gdzie się odbiera paczki, bo ta poczta jest w tamtą stronę, a ta, z której się wysyła, jest w tamtą stronę, taka najbliżej nas. I szłam 15 minut, słuchajcie, więc byłam po prostu w szoku, bo jakoś, nie wiem, ubzdurało mi się, że pół godziny. No ale tak, i jak wracałam, to stwierdziłam, że idę naokoło, jednak zrobię sobie spacer, bo nie padało, było bardzo przyjemnie. Zresztą jest przyjemnie, jestem w krótkim rękawku, jest okej, ale temperatura spadła, słuchajcie, i było 21, jak się do Was odzywałam poprzednio, a teraz jest 19. Ale jest naprawdę przyjemnie, taka odpowiednia pogoda na spacer, wiecie, muzyczka w uszy i sobie szłam. Także teraz właśnie weszłam do domu, się przebrałam, jeszcze wystawiłam śmietniki, bo jutro rano zabierają nam śmieci. A akurat sąsiada nie ma, więc mogłam spokojnie z nimi przejechać. I mam jeszcze sporo czasu, zanim będę robić obiad, bo dzisiaj na obiad robię łazanki. Więc myślałam sobie, żeby posprzątać sobie toaletkę. Ale wiecie, nie mówię tutaj o jakiejś organizacji kosmetyków czy coś takiego, tylko po prostu wszystko powyciągać, wyczyścić te szufladki, całą toaletkę, żeby była czysta. Więc chyba tak sobie zrobię. To mi w sumie nie zajmie dużo czasu, a potem się wezmę za obiad. Tak. I ogólnie zrobię w końcu porządek z pędzlami, bo już dużo mam brudnych i muszę zobaczyć, tak wiecie, zobaczyć, ile ich tak zostało czystych i chyba będę musiała je w końcu wyprać. Kiedyś, jeżeli mnie oglądacie długi czas, to wiecie, że ja pędzle myłam co tydzień. To chyba była niedziela albo poniedziałek, nie pamiętam. Chyba niedziela. Co tydzień, natomiast teraz mam tych pędzli tak dużo, że one mi spokojnie wystarczają na dłuższy czas, więc nie myję już co tydzień pędzli, ale wiadomo, że pędzle trzeba myć, tak dla przypomnienia, jeżeli ktoś nie wie. Więc tak, teraz się zerwał troszkę wiaterek, ale jest naprawdę przyjemnie. Chociaż powiem Wam szczerze, że jeżeli taka pogoda będzie cały tydzień, to raczej nasz weekend na plaży nie wypali. Bo tak na plażowanie to pogody nie ma. Patrzę teraz na ogród, czy wszystko w porządku, ale jest wszystko okej. Także dobra, ja uciekam, zabiorę się za sprzątanie tej toaletki i wrócę do Was za chwilę. Znaczy dla Was za chwilę, dla mnie może być troszkę dłużej. Zobaczcie, co ja tu znalazłam.
Obrzydliwy. I co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Jak wiecie, że ja się pająków boję? Powiem Wam szczerze, że wchodziłam, jak do Was się odzywałam ostatnio, wchodziłam do domu i tak coś mi tam mignęło czarnego. Przyjrzałam się, a tu pająki. Powiem Wam, że jak teraz Wam nagrałam go na zbliżeniu, to on wygląda gorzej niż na żywo. Także nie wiem, co mam zrobić, bo on siedzi w takim miejscu, że nie wiem, czy go pacnę. Ale ja niestety jestem za zabijaniem pająków. Wiem, że co niektórzy mogą mówić, że jak to i w ogóle, bo są osoby, które po prostu wolą wziąć i wynieść na dwór pająka, ale ja nie. Absolutnie nie, zwłaszcza tutaj, jak są te pająki olbrzymie. Zresztą wiecie, że ja wielokrotnie miałam takie przygody z pająkami. Także zastanawiam się, co mam zrobić. I to jest dobre pytanie. Wiecie, co zrobiłam? Wciągnęłam go odkurzaczem. Tylko teraz tak sobie myślę, czy on mi stamtąd nie wyjdzie. Tak. Teraz w ogóle będzie jesień, zima, więc te wszystkie pająki będą mi się pchały do domu. A wiecie, póki jest jeszcze tak ciepło, to u nas są okna praktycznie non-stop otwarte. No i już pewnie się schodzą. Nie lubię pająków. Tak, przypomniało mi się a propos, bo wciągnęłam go odkurzaczem i a propos mi się przypomniało, że nie myłam wczoraj podłogi w kuchni i że jeszcze dzisiaj muszę to zrobić. Więc odkurzyłam jeszcze raz, bo wczoraj, tak jak Wam mówiłam w wczorajszym vlogu, obcinałam Jarkowi włosy. Umyłam podłogę i teraz jestem lekko uziemniona, bo nie mogę iść ani do kuchni, ani do łazienki. Ale zabieram się za sprzątanie toaletki. Mam nadzieję, że mi nie pójdzie zbyt długo i potem zabiorę się za obiad. Także taka mała aktualizacja, co się dzieje u mnie. I wiecie co? Dalej nie pada. A niby miało padać, więc ja nie wiem, co z tą pogodą. Ale mam nadzieję, że jeszcze w tym roku lato do nas zawita. A za oknem siedzi następny. I tylko czeka, żeby wejść do domu. Chciałam wyjść na ogród, żeby do Was trochę pogadać, ale niestety zaczęło padać. Nie pada jakoś bardzo mocno, tylko mży. No i zrobiło się strasznie szaro, dlatego zapaliłam światło, bo nagrywałam już ten fragment bez światła i niestety było za ciemno. Więc, no niestety, w ogóle temperatura spadła do stopni 17, także chyba idzie jednak jesień. Ale mam nadzieję, że lato wróci. Tak, posprzątałam toaletkę, słuchajcie, jest teraz czysta. Wzięłam też pędzle, które są już brudne, odłożyłam do mycia, ale okazało się, że nie ma ich aż tak dużo, więc jeszcze na razie ich nie będę myła. Obiad już się robi, praktycznie już za chwilę będzie.
Także wszystko jest w normie. Przyszłam do Was, żeby Wam pokazać kilka rzeczy. Po pierwsze, w poniedziałek kupiłam sobie tą maseczkę Garnier Skin Active, moją ulubioną, i mówiłam Wam, że wydaje mi się, że ona zmieniła opakowanie. I rzeczywiście tak jest, bo znalazłam jeszcze jedną w domu, no tą starą, i zobaczcie, jaka ona jest duża. I w ogóle ma trochę inną szatę graficzną. Patrzcie, tu są te dwie razem. Także ja mam nadzieję, że to tylko opakowanie się zmieniło na mniejsze, a nie, że w ogóle cała maseczka, bo naprawdę ja te maseczki bardzo lubię. I dalej. Jak byliśmy na urlopie, zaczęłam używać, słuchajcie, krem Soraya, ten, który sobie kupiłam. W sumie to chyba była już końcówka urlopu, albo nawet ostatni dzień wyjazdu. Nie wiem, czy Wam o tym nie mówiłam. Ale w każdym bądź razie zaczęłam go używać, już jakiś czas go stosuję. To jest Ideal Beauty, cera tłusta i mieszana. Lekki hydrokrem na dzień. I to jest właśnie krem matująco-nawilżający, czyli takie, jakie jak ja na dzień lubię. I powiem Wam, że krem naprawdę jest fajny. Generalnie jeżeli chodzi o markę Soraya, to oczywiście ja wiem, że taka marka istnieje, ale nigdy nie miałam żadnego produktu z tej marki. Mam tonik, ale jeszcze go nie używałam, bo cały czas używam tonik z Ziai, więc to jest pierwszy produkt, który używałam z tej marki i jestem naprawdę zadowolona. Przede wszystkim jest naprawdę lekkim kremem, bardzo szybko się wchłania, nie zostawia żadnej tłustej powłoki na skórze, dobrze nawilża i matuje na wiele, wiele godzin. Ja, jak wiecie, lubię bardzo takie kremy właśnie matująco nawilżające na dzień i używałam ich już sporo i jak na razie moim jedynym faworytem był ten krem z Ziai 25+, który ostatnio miałam, bo on najdłużej właśnie ten mat utrzymywał, natomiast ten jest również na tym samym miejscu co ten z Ziai, bo rzeczywiście naprawdę dobrze działa. Ja go Wam pokażę w środku, tylko jak go odkręcę. Jedną ręką może być ciężko. O, idzie. Tak się prezentuje, jest taka galareta jakby, ale naprawdę bardzo lekki, przyjemny zapach. Oczywiście szklane opakowanie. Naprawdę byłam w szoku. Jest świetny ten krem. Mam nadzieję, że będzie wydajny. Także bardzo, bardzo miło. I ostatnio, słuchajcie, kupiłam sobie maskę do włosów, bo moja mi się skończyła. Jak wiecie, ja używałam maski do włosów tej Hair Food bananowej. Dwa opakowania zużyłam. Maska świetna. Ostatnio właśnie widziałam jakiegoś vloga kogoś, ale nie pamiętam kogo, i właśnie dziewczyna mówiła, że jej ta maska nie przypada do gustu. Ja jestem zachwycona i mówiłam Wam, że będę testować też inne z tej serii i właśnie zakupiłam sobie teraz papaję. Tak.
To jest maska do włosów zniszczonych. Tak jak mówiłam, bananowej użyłam dwa opakowania, byłam mega zadowolona, teraz kupiłam tą. <clears throat> To jest papaja i agrest. To jest maska 3 w 1, ponieważ ją możemy używać na 3 sposoby. Jeżeli ktoś nie wie, to przypomnę na szybko. Jako maskę do włosów, czyli tak jak ja to używam, jako odżywkę do włosów, albo po prostu na suche włosy nałożyć odrobinę i zostawić. Ja takiej metody nie stosowałam, zazwyczaj używam jako maskę. <clears throat> Ja Wam mówiłam, że raz w tygodniu używam maski, zazwyczaj w niedzielę, nakładam grubą warstwę na włosy i trzymam ją czasem nawet i godzinę i moje włosy są naprawdę super odżywione, także teraz będę testować tą. Jeżeli chodzi o zapach, jest też bardzo fajny. Tej maski już nie odkręcę jedną ręką, <laughs> ciężko będzie. Ale zapach naprawdę, jak wąchałam, jest też fantastyczny. Także mam nadzieję, że sprawdzi się tak samo dobrze jak maska bananowa. I jeszcze jedna kwestia. Dzisiaj dużo mam Wam do pokazywania, ale te maseczki to ja już miałam Wam w poniedziałek pokazać, że rzeczywiście jest różnica, ale zapomniałam oczywiście, nie? Skleroza nie boli, tylko dokucza i bolą nogi. Tak. Słuchajcie, dzisiaj zrobiłam makijaż, jak widać zresztą, i stwierdziłam, że po raz kolejny dam szansę pudrowi bambusowemu z Lovely. Bo stwierdziłam, że tak naprawdę jeżeli wyjdzie coś nie tak z tym pudrem, to ja i tak tego makijażu jakoś super fajnego nie muszę mieć, tylko w momencie, kiedy pójdę na pocztę i wrócę, wiadomo, żeby jakoś wyglądać. A w domu, no to już zobaczymy. I słuchajcie, no przed chwilą patrzyłam w lustro i no niestety, ale ten puder jak dla mnie to jest totalna porażka i to jest bubel, no to w ogóle nie działa tak jak powinno, no. Słuchajcie, ja teraz jak patrzę w podgląd, no to jest wszystko super i wy pewnie widzicie, że jest ok. No i jak ja szłam w stronę lustra, też myślałam, że wszystko jest ok. Natomiast kiedy się przyjrzałam bliżej, no niestety podkład wygląda, jakby się zważył. Ja mam podkład na sobie dzisiaj ten, co wczoraj Wam pokazywałam, Bourjois Healthy Mix. Niestety, ja tak naprawdę ten puder używałam z wszystkimi podkładami, jakie posiadam i z każdym podkładem jest to samo. Dlatego ja mówię, ten puder ja mogę używać na przykład w momencie, kiedy nagrywam film, kiedy wiem, że ten makijaż nie musi długo jakoś wytrzymać, tak jak to dzisiaj zrobiłam, ale w przypadku, kiedy chcę, żeby makijaż mi długo wytrzymał, absolutnie nie. No szkoda, bo miałam wielkie nadzieje co do tego pudru, a u mnie okazał się po prostu bublem. Słuchajcie, bardzo Was na chwilę przepraszam, ale muszę iść zamieszać obiad. Już zamieszałam, wszystko jest ok.
Ogólnie ile już nagrałam Wam przed chwilą? 7 minut wyszło. Masakra. Tak, wracając do tego pudru, no to jak dla mnie to jest porażka, tak jak mówiłam, ja go używałam z wieloma, z wszystkimi praktycznie moimi podkładami, kremami i z każdym jest to samo, także niestety dla mnie to jest totalna porażka. Szkoda, bo słyszałam właśnie, że dużo osób bardzo lubi ten puder i że u nich się sprawdza. Dajcie mi znać, czy u Was się sprawdza puder ten, czy też nie, czy dla Was też to jest porażka. Dla mnie to jest po prostu masakra, no ale będę go zużywać powoli. O, jeszcze by mi wyleciał. Ale za to mam nadzieję, że maska do włosów się sprawdzi tak jak ta bananowa. Dajcie mi znać, czy miałyście i jak się u Was sprawdziła, czy jest fajna, czy też nie. Tak, już się robi coraz ciemniej, słuchajcie. To jest jakaś masakra, co się dzieje. Muszę zaraz pozmywać te naczynia do końca, co tutaj jest z przygotowań obiadu zostały. Zmyję sobie chyba makijaż już, bo już się raczej nigdzie nie wybieram. No i będę czekać na Jarka. Także tak, wieczorem Wam zmontuję vloga, żeby jutro był. No i tyle, moi drodzy. Tak spędzę sobie wieczór. Widziałam, że nowe filmy na YouTubie wskoczyły, więc pooglądam i może odpiszę Wam w końcu na komentarze, bo znowu, znowu mi coś nie idzie z tymi komentarzami. A w niedzielę, nie mówiłam Wam, idziemy do kina. Ale nie w tą niedzielę, tylko za tydzień. Tak, za tydzień, 8. Idziemy do kina na film Polityka Patryka Vegi. Tak, już słyszeliśmy o tym filmie, że właśnie powstaje. Potem widziałam jakieś tam zwiastuny na internecie, no i okazało się, że u nas też będą ten film grać. No i właśnie grają od 5 do 8, ale nam pasuje tylko iść 8, więc idziemy w niedzielę na 20:20, bo jest tylko jeden seans dziennie. Na 20:20, także wczoraj już kupiłam bilety, zobaczymy, co to za film i co tam nam pokażą. Tak, więc tak to się prezentuje. Jutro już vloga nie nagrywam, to już Wam mówię od razu, bo w piątek i tak będzie film tematyczny, więc już bez sensu. Teraz będę nagrywać normalnie w poniedziałek. Mam nadzieję przynajmniej, że nic mi nie wyskoczy. Więc tak, to co chciałam, to Wam pokazałam, mam nadzieję. Chociaż znając życie, jak skończę montować vloga, to się okaże, że a, jeszcze o tym miałam powiedzieć i o tym. Tak jest zawsze, ale dobra. Ważne, że to, co chciałam, Wam pokazałam. Wczoraj w ogóle vlog, tak myślałam, że znowu będzie długi, a wyszedł 15 minut, także no z hakiem 15 ileś. Także nie było źle. Ciekawe, ile dzisiaj będzie miał dzisiejszy vlog. W każdym bądź razie, moi kochani, to by było na tyle. Ja już się z Wami żegnam, bo tak jak mówiłam, zaraz będę tu zmywać, jeszcze zmyję sobie makijaż i będę czekać na Jarka. Także dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie i o subskrybowaniu mojego kanału. Zazwyczaj tego nie mówię, ale ostatnio sprawdziłam statystyki kanału i okazało się, że ponad połowa ludzi ogląda mnie bez subskrypcji. Także zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału, naciśnięcia tego czerwonego przycisku Was to nic nie kosztuje, a dla mnie naprawdę znaczy wiele. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło i widzimy się już w następnym filmie, czyli w piątek. W zasadzie to jutro dla Was. Do usłyszenia. Pa, pa!